Witam, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować wiatrówkę klasycznie łamaną o nazwie Airmaster dziewięćdziesiąt. Wiatrówki z serii Airmaster to są tak naprawdę Hatsany, tylko robione na licencji, na zlecenie firmy Colter. Zobaczmy, jak się prezentuje. Może zacznijmy od stopki. Stopka gumowana, wentylowana, no i ryflowana. Dzięki temu, że jest gumowa, gumowa i dobrze wyprofilowana, dobrze tutaj leży w dołku strzeleckim. Baka policzkowa, kolba typu Monte Carlo, zarówno yy, dla strzelców lewo, jak i praworęcznych, czyli syntetycz-, yy, symetryczna. W ogóle osada wykonana z polimeru. Yy, dzięki temu, jeśli są takie warunki jak teraz, nic się na, nam z tym nie stanie, ona jest odporna na takie warunki atmosferyczne, nie porysuje nam się, nie, właściwie nie trzeba o nią tak naprawdę dbać. Yy, dalej mamy szynę, Szy-, właściwie to są frezy, długie frezy yy, na montaż. Tutaj polecam montaż jednoczęściowy, ponieważ jest to yy, wiatrówka, która trochę kopie. Yy, montaż dwuczęściowy mógłby nam się przesuwać. Yy, następnie mamy przyrządy celownicze typu muszka szczerbinka, yy, wyposażone w światłowody. Tutaj mamy szczerbinkę regulowana oczywiście w pionie i poziomie. Muszka jest stała. I ciekawa sprawa, też bardzo ułatwiająca naciąganie, jest to końcówka lufy, taka też karbowana. Yy, dobrze się trzyma i tak jak mówię, yy, w znaczącym stopniu ułatwia yy, naciąganie lufy. Yy, dalej. Yy, spust. Spust mamy regulowany. Zarówno można wyregulować sobie drogę, jak i yy, siłę nacisku zwalniania spustu. W, w ogóle cała konstrukcja tak naprawdę bazuje na takim e, karabinku Gamo Hunter czterysta czterdzieści, który był jeszcze kilka lat temu był bardzo popularny. Także jest to bardzo sprawdzona konstrukcja yy, i nic się w ogóle nie powinno z tym dziać. Zobaczmy, jak, jak się prezentuje, jak strzela. Naciągamy. Naciąganie, naciągnięcie nie jest jakieś yy, bardzo, bardzo wymagające dużej siły. Spokojnie można sobie naciągnąć. Siucik. W rękawiczce będzie, będzie trudno, ale się udało. Ok. Bezpiecznik manualny. Zatem trzeba po prostu zabezpieczyć sobie. Za każdym razem, kiedy chcemy yy, zabezpieczyć, musimy to zrobić. Nie jest yy, automatyczny, gdzie przy każdorazowym naciągnięciu on się załącza. Tutaj mamy manualny.
Uch. Drobu nie ma.